Siemano drodzy widzowie, Thanatos z tej strony i witam was bardzo serdecznie na kanale EatMyDust. Dziewiąta generacja Pokemonów tuż za rogiem, a wraz z nią nowa gra na Nintendo Switch. A dziś omówimy sobie wszystkie powracające Pokemony ze starszych generacji, które mają pojawić się w nowym tytule Pokemon Scarlet i Violet. Serdecznie zapraszam. No dobrze, moi drodzy, to zacznijmy od początku. ósmego listopada tego roku, czyli na dziesięć dni przed premierą Pokemon Scarlet i Pokemon Violet, mieliśmy do czynienia z wyciekiem informacji dotyczących Pokemonów pojawiających się w tych dwóch tytułach. Informacje, które tu zobaczycie, nie są więc ostateczne i lista może się jeszcze zmienić, ale ja osobiście w nią wierzę, ponieważ ma ona się pokrywać w dziewięćdziesięciu siedmiu procentach z tym, co mamy zobaczyć w aktualnej rozgrywce. Z informacji generalnych wiemy, że ma powrócić dwieście dziewięćdziesiąt siedem Pokemonów ze starszych generacji, a nowych Pokemonów ma się pojawić w liczbie sto trzech, łącznie dając nam liczbę czterystu Pokemonów do wpisu w Pokedexie. Pozwólcie, moi drodzy, że nie będę czytał pełnych linii ewolucyjnych, lecz tylko te Pokemony, które pojawiły się w grafice, którą możecie teraz oglądać. Przechodząc zatem do pierwszej generacji, w grze pojawić się mają takie Pokemony jak Raichu, Nidoking, Nidoqueen, Jigglypuff, Venomoth, Dugtrio, Persian. Widzimy tutaj również Alolańskiego Miała, zatem pewnie będzie też ewolucja do Alolańskiego Persiana. Golduck, Primeape, Arcanine, Tentacruel, Slowbro wraz z ewolucją w Slowkinga, Magnezone, Muk, Cloyster, Gengar, Hypno, Electrode, Blissey, Scizor, Tauros, Gyarados, z tego na pewno ucieszy się Mufik, Ditto, całą linię ewolucyjną dla Eevee i Dragonite'a. Niestety z bólem serca muszę przyznać, że będzie mi tutaj brakowało takich Pokemonów jak Alakazam czy Machamp. Pokemonami drugiej generacji, które mają pojawić się w Scarlet i Violet, będą Ampharos, Azumarill, Sudowoodo, Jumpluff, Sunflora, Quagsire, Honchkrow, Misdreavus, Girafarig, Forretress, Dunsparce, Qwilfish, Sneasel, Ursaring, Delibird, Houndoom, Donphan, Stantler i Tyranitar. Pokemonem, który robi tutaj dla mnie największe wrażenie, jest Tyranitar, a sam szczerze przyznam się, że wśród Pokemonów z drugiej generacji będzie mi tutaj na pewno brakowało Swinuba wraz z całą linią ewolucyjną, a także Heracrossa. Jeśli chodzi o trzecią generację, to są tutaj takie Pokemony jak Pelipper, Gardevoir, Masquerain, Breloom, Slaking, Hariyama, Sableye, Mawile, Medicham, Swalot, Camerupt, Torkoal, Grumpig, Cacturne, Altaria, Seviper, Whiscash, Tropius, Glalie, Froslass, Luvdisc i Salamence. Jak widzimy, lista Pokemonów z trzeciej generacji jest dość obszerna. Ja osobiście najbardziej cieszę się z powrotu Gardevoira, Altarii, Froslass, no i oczywiście Salamansa.
Niestety, ale w trzeciej generacji jest również najwięcej brakujących według mnie Pokemonów, chociażby spojrzeć na takiego Agrona, Flygona, mojego ukochanego Milotika czy Absola, a także Walreina czy Metagrossa, bo niestety tych Pokemonów nie ujrzymy w tytułach Scarlet i Violet. Przechodząc do Pokemonów czwartej generacji, mamy tutaj Staraptora, mojego ulubieńca Luxraya, Vespiquen, Pachirisu, Floatzel, Gastodona, Drifblima, Bronzoga, Spiritomba, kolejnego mojego ulubieńca, czyli Garchompa i Lucario, Hippowdona, Lumineona, Abomasnowa i Rotoma. Jeśli chodzi o brakujące Pokemony czwartej generacji, to na pewno będzie mi tutaj brakowało Electivire'a, który był ewolucją Electabuzza, czyli Pokemona pierwszej generacji. Jeśli chodzi o piątą generację, mamy tutaj takie Pokemony jak Lilligant, Basculin, to na pewno Mufik się ucieszył, że będą ryby przed nim uciekały, Krookodile, Crustle, mój ulubieniec, który na pewno pojawi się w naszym składzie, czyli Zoroark, Sawsbuck, Amoonguss, Alomomola, Eelektross, Haxorus, którego Mufik jest naprawdę fanem, więc pewnie się ucieszy z powrotu tego Pokemona, Beartic, Cryogonal, Bisharp, Braviary, który według mnie jest jednym z najładniej zaprojektowanych Pokemonów latających, Hydreigon i Volcarona. Na mojej liście brakujących Pokemonów na pewno znalazłby się tutaj Scolipede, Carracosta, Archeos i Druddigon. Wśród Pokemonów szóstej generacji mamy Talonflame, Vivillon, Pyroar, Florges, Gogoat, Pangoro, Clawitzer, Hawlucha, Dedenne, Carbink, Goodra, Avalugg i jednego z moich ulubionych Pokemonów, czyli Noiverna. Jeśli chodzi o brakujące Pokemony, to na tej liście na pewno chciałbym zobaczyć Tyrantruma, którego niestety nie ma. Wśród Pokemonów siódmej generacji znajdziemy takie Pokemony jak Gumshoos, Crabominable, Oricorio, Lycanroc, Toxapex, Mudsdale, Lurantis, Serena, Golisopod, Palossand, Pyukumuku, Komole, Mimikyu, Bruxish i Dhelmise. Według doniesień na tej liście ma również pojawić się Sneasel, ale jest to informacja na razie niepotwierdzona. Jeśli zaś chodzi o brakujące Pokemony, to na mojej liście na pewno znajdzie się Kommo-o, no i nie wiem, jak Zysk przeżyje fakt, że w dziewiątej generacji nie będzie mógł złapać Turtonatora. Przechodząc do ósmej, ostatniej generacji, będziemy mogli znaleźć takie Pokemony jak Greedent, Corviknight, Drednaw, Coalossal, Applin wraz ze swoją całą linią ewolucyjną, Sandaconda, Barraskewda, Toxtricity, Pokémon Czajnik, czyli Polteageist, Hatterene, z czego Mufik na pewno będzie zadowolony, Grimmsnarl, Falinks, Pincurchin, Frosmoth, Stonjourner, Eiscue, Indeedee, Copperajah i Dragapult. Moim skromnym zdaniem fajnie by było również zobaczyć wśród tej listy Urshifu, ale wiadomo, jest to raczej życzenie ściętej głowy. Ciekawą informacją, jaka została nam udostępniona, jest ta, mówiąca o liście Pokemonów, które będziemy mogli przetransferować sobie przy użyciu Pokémon Home, które ma zostać zaktualizowane z końcem roku. Na owej liście transferowej znalazły się takie Pokemony jak Charizard, trzy legendarne ptaki Articuno, Moltres i Zapdos, Mew, Typhlosion, Dialga i Palkia, Giratina, Victini, Samurott, legendarne Pokemony na chmurkach szóstej generacji, czyli Tornadus, Thundurus i Landorus, Meloetta, startery szóstej generacji, czyli Chesnaught, Delphox i Greninja, Diancie, Decidueye, Wyrdeer, Kleavor, Ursaluna, Basculegion, Sneasler, Overqwil i Enamorus. To by było chyba na tyle, moi drodzy. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie a propos Pokemonów, które mają pojawić się w Scarlet i Violet i jakie Pokemony według Was powinny się pojawić, a nie ma ich na tej liście. I pamiętajcie również, że ta lista nie jest listą oficjalną. Jezu, strasznie dużo list powiedziałem, no trudno. Moi drodzy, dziękuję Wam, że oglądaliście ten materiał. Mam nadzieję, że był przydatny i czekajcie na więcej, ponieważ będę pracował nad innymi materiałami, a także sam Pokemon Scarlet lub Violet, bo jeszcze nie wiem, pojawi się na, u nas na kanale w wersji odcinkowej. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się, yo!